Zdominowali serwer, ale na moim głównym koncie, gdzie mam 82 kile, więc bardzo dużo. I ciekawe, ile zdobędziemy, ile będzie różnicy. Więc my już ruszamy. Wyruszmy sobie tutaj. Coś tutaj jest. Wydawało mi się. Kurde. Postawiłem dechę XD. Więc no. To będzie tak trochę długa przygoda, żeby zdobyć chociaż jednego killa. Więc no. O! Widzę już pierwszych typów. Nie, ale nie, no co to było? Przecież to było 2 na 1. Jak oni pewnie soja mają. Dobra. Może nam się też uda poszukać kogoś na serwerze Discord HeartMC. No i co, ja już poszukam. Dobra, widzowie, jak na razie nikogo nie ma na moim kanale. Znaczy, na moim kanale. Na kanale Max2, gdzie dam status, szukam do nagrywania. Więc no może być ciężko. Wspomnę mu, żeby widział. Bo pewnie większość gra na zwykłym Minecrafcie, z tego co obstawiam. Dobra, dawaj! Ja nie mogę, utknąłem. Ty no, utknąłem, kurde. Dobra.
Dobra. Ja ciągle do niego piszę. W ogóle teraz sobie zrobiłem losowanie i uznałem, że ten kilof będzie dla któregoś z widza. Więc po prostu wylosujemy na następnym filmie. Nie? I ta osoba będzie na mnie doda i napisze, że jest moim widzem, nie? To będzie najłatwiej. Żeby mnie dodać, to wystarczy dodać taki nick. I to jest mój nick, nie? I wystarczy, że dodamy i że dodacie i po prostu możecie wygrać nagrodę, nie? Więc ta osoba, która będzie miała, to wchodzi po prostu na Discorda i daje Marioxxika. I pisze to, siema, to ja twój widz. Coś takiego, nie? A i ten kilof będzie tylko dostępny na HeartMC. Więc no. A w ogóle mój kolega odpisuje. Więc zerknę do niego. Dobra widzowie, sorry, że przerywam, ale jeszcze nie było filmów jak Kuba wylosował ten gorszy kilof ode mnie i ogólnie jak ja wylosowałem ten kilof i nie wiem czemu mi to ucięło, ale też ten nie widzieliście
To mnie lawą podpala. Dobra. Koniec cięcia jest, jak
To
jak do niego
coś.
musimy współpracować teraz.
dołączyłem. Więc no, zapraszam do
No.
Potrzebuję twojej pomocy.
oglądania dalej. Dobra, czekaj.
A ty mojej.
Teraz jestem na spawnie aktualnie.
Czekaj chwilę, ja może też się tepnę.
Ja muszę u króla wymienić tokeny waluty na tokeny waluty. To jest głupie, wiem.
To spawn.
Ej, ale to jest głupie, że jak masz tokeny waluty po zabójstwie, nie? To musisz je wymienić na token waluty. Bo inaczej jak sprzedajesz, to nie masz tokenu waluty. <laughs> Przecież to jest tak głupie.
Okej, odbierz sobie darmowy klucz, no chyba że już odbieraj.
Ja odebrałem. Ja właśnie
O, kurde.
mam netherite'owy kilo, wydajność 3, szczęście 2 i niezniszczalność 3.
Ja mam ten gorszy, ale też mi zrobił.
WLCK.
Chłopie, ty go schowaj, one są rzadkie i bardzo potrzebne.
No. Ja go już wcześniej otworzyłem i to będzie ogólnie na ten, na Na ten, no. Będzie jakieś losowanie, jak będzie tak dużo komentarzy.
Gdzie ty jesteś?
Jestem przy farmerze.
Gdzie?
Jestem na spawnie, przy farmerze.
Też jest.
Siema.
Dzień dobry. Stroiłem się trochę. Dobra, chodź. Lecimy tam.
Czekaj. Ja będę... Dobra, git, git.
Tutaj może klatę dam, czekaj, masz.
Dzięki.
Spodnie, bania.
Dzięki.
Nie zapomnijcie zostawić łapkę i subika ze dzwonem.
Złoto to za chwilę dodam.
No.
Dobra, ja już skaczę.
Ja też.
Kurde, lawa. Głupia lawa, nie?
No, głupie jest trochę.
Dobra.
Dużo bardzo.
Dobra. Gościu, jakiś typ. Jakiś... O kurde, całe netherite'owe. O kurde. Dobra, ucieczka, ucieczka. Tak, żeby mnie nikt nie zaatakował. 2, 1. Dobra, rozłącz.
Muszę kończyć.
Aha.
Zrobisz tutaj cięcie i tyle.
No. To co? No to... No to pa.
Fajnie się grało.
No. Jestem jakiś za dobry, ale...
Ja też. To pa.
Pa. Dobrze, widzowie, a więc to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że będzie dużo komentarzy, żeby dało się kogoś wylosować. Więc żegnam się z wami do następnego odcinka. I co? Kto wygrał, ten wygrał. Taki pickaxe. Możecie trafić gorszy, tak jak tamten wylosował. Ten pingwinek. Kuba, nie? I ogólnie co? No to raczej wszystko było.
Ja zapomniałem wam powiedzieć, że ogólnie czy chcecie ten odcinek z Anarchia FFA.
Tutaj macie, tutaj powinniście mieć teraz filmik z tutoriala, jak zrobić, jak ustawić Blazing Packa i jak go pobrać. Znaczy, jak go pobrać, to już sami, ale jak ustawić, to już wasza jest nagrane w tym odcinku. Więc co? Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!